Autentyczność to jedno z najbardziej przeruchanych słów w marketingu. Otóż wszyscy mówią ci, że warto być autentycznym w dzisiejszych czasach, kiedy tworzymy treści na YouTube czy na inne social media. Ja się skupię na YouTubie. A jaki jest w rzeczywistości? Cześć, z tej strony Michał, witam Cię serdecznie w pierwszym odcinku z krótkiej serii spontanicznie o videomarketingu, gdzie bez montażu, bez cięć, po prostu będę mówił gołą prawdę o videomarketingu, gdyż nie mam czasu, by zająć się tym filmem profesjonalnie, bo dużo roboty. No dobra, sprawa prosta jest taka, że większość guru wam powie, hej, bądź autentyczny, bo inaczej widzowie cię nie będą oglądać. I oczywiście to jest prawda, zdecydowanie warto być autentycznym, ale mam takie nieodparte wrażenie, że większość tych guru o videomarketingu kompletnie nie jest autentyczna, to znaczy na swoich profilach w mediach społecznościowych jedno mówi, a drugi robi w rzeczywistości. To znaczy na przykład podaje jak-, jakieś rady, które w rzeczywistości nie będą działać, na przykład jak publikować treści w social mediach, żeby tam osiągnęły fajny zasięg czy tam sprzedaż i one w rzeczywistości nie, nie działają. A dlaczego o nich mówią? No bo po pierwsze nie mają wiedzy lub jest też druga kwestia, wiedzą, że po prostu takie porady będą miały większe zasięgi i podbiją im wyświetlenia. To znaczy tych dużo guru nie mówi o tym, co rzeczywiście działa, ale tworzą tak, w taki sposób filmy, zakłamując rze-, rzeczywistość, by mieć jak największe zasięgi, wprowadzając po prostu swoich odbiorców w błąd.